Jezus wciąż żyje w sercu mym. Myślę, że to, że Jezus żyje w sercu mym, w sercu Twoim, to ta, ta społeczność jest świadectwem tego, prawda, że chcemy być i jesteśmy tam, gdzie Pan Jezus Chrystus jest wśród nas. I to jest wspaniałe świadectwo, które wydajemy nie tylko, prawda, w społeczności, ale świadectwo pojednania, które wy, wydajemy wobec świata, wobec ludzi, że najważniejszy dla mnie jest Pan Jezus Chrystus. Cokolwiek zamierzam, o czym cokolwiek czynię, chcemy czynić to wszystko w imieniu Pana Jezusa Chrystusa i dla Jego chwały. Chlubimy się, prawda? Chlubimy się i myślę, że to, że mamy to pojednanie, no to teraz akurat e, będziemy w tej chwili wspominać e, to, co przyczyniło się do tego, że mamy pojednanie z Bogiem. I mamy świadectwo w sobie, jak ważne stało się to pojednanie, że ta ofiara Pana Jezusa Chrystusa ma taką siłę, taką moc zmienić nas, zmienić nasze życie, że już nie ma tego człowieka starego. No oczywiście żyjemy w tej starej naturze, ale bardzo często ludzie nie umieją też rozpoznać kogoś, kto był inny, kto żył w świecie, zajmował się sprawami świata, a teraz pojednany chodzi z Chrystusem i chodzi w Chrystusie Jezusie. Ostatnio w Bornym Sulinowie, prawda, u pana Benka rozważaliśmy trzeci rozdział listu Pawła do Kolosan, gdzie tam na, na, na samym początku apostoł Paweł mówi: a tak, jeśliście wzbudzeni z Chrystusem, tego co w górze szukajcie. Jeśliście. Paweł po prostu yy, yy, chciał wskazać, że dziecko Boże, które zaufało nade wszystko Panu Jezusowi Chrystusowi, że dziecko Boże, które wie, że Pan Jezus Chrystus przybił jego grzechy, jego dążności do grzechu, przybił do krzyża. I tak jak Jezus Chrystus został wzbudzony z martwych, tak też my zostaliśmy wzbudzeni, prawda, do nowego życia przez wiarę, skuteczną przez ofiarę Pana Jezusa Chrystusa. I dlatego też to pojednanie nasze jest dzięki łasce Bożej widoczne i ma być widoczne.
Źle by było, gdybyśmy tylko umieli powiedzieć to teoretycznie. Jezus wciąż żyje w sercu mym, a nie byłoby widać tego w ogóle na zewnątrz. Że kochamy Boga, że kochamy ludzi, że myślimy o nich, że chcemy, aby też pojednali się z Bogiem. No taka jest wola Boża. I myślę, że człowiek rozumny rozpoznaje dobrze wolę Bożą i dobrze w swoim sercu rozważa tę Bożą wolę. Co wybrać w życiu, prawda? Co najważniejsze jest w życiu? Moje dążności, moje decyzje, moje ja, prawda? Czy faktycznie to pojednanie z Bogiem dla chwały Pana Jezusa Chrystusa. Apostoł Paweł w drugim liście swoim do Koryntian, w piątym rozdziale, od szesnastego wiersza napisał tak. Piąty rozdział drugiego listu Pawła do Koryntian od szesnastego wiersza, strona tysiąc dwieście czterdzieści siedem. Dlatego już odtąd nikogo nie znamy według ciała. A jeśli znaliśmy Chrystusa według ciała, to teraz już nie znamy. Tak więc, jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. Stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe. A wszystko to jest z Boga, który nas pojednał z sobą przez Chrystusa i poruczył nam służbę pojednania. To znaczy, że Bóg w Chrystusie świat z sobą pojednał, nie zaliczając im ich upadków, i powierzył nam słowo pojednania. Myślę, że te cztery wiersze, ale tak bardzo ważne dla naszego, dla naszej egzystencji, dla naszego życia, dla naszej służby, dla naszego chodzenia w Chrystusie Jezusie. I cóż, prawda, któż usprawiedliwia, no usprawiedliwia Pan Jezus Chrystus, prawda? Usprawiedliwił nas po to, aby ta służba pojednania mogła być, prawda, kontynuowana. Dlatego już odtąd nikogo nie znamy według ciała. Nie chcemy znać, prawda? No bo gdybyśmy tak podchodzili do ludzi, znając ich według ciała, jakiś, prawda, złodziej, jakiś, prawda, człowiek, który przeklina, złe rzeczy robi, prawda, czy, czy, czy pije alkohol. No nie chcemy, prawda, i podchodząc do ludzi, prawda, chcemy, chcemy, żeby, żebyśmy mogli ich poznać, prawda, nie, prawda, nie według ciała, ale według tego, jak zachowają się wobec Słowa Chrystusowego. Chcielibyśmy, żeby poznać ich ze strony Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego też zwiastujemy te słowo pojednania, pojednaj się z Bogiem, a zobaczysz, jak twoje życie się zmieni.
Myślę, że tych widoków za wiele nie mamy, prawda? Ale i tak nie chcemy znać, prawda? Ze strony ciała. I na przykład jeżeli przychodzą bracia i siostry, którzy y, mówią swoje świadectwo, prawda, że byli tacy, tacy, nie chcemy, prawda? Nie interesuje nas to, prawda, jakimiś byli, jakimiś, co robili, ale interesuje nas to, jakimi dzisiaj są. Interesuje i cieszymy się tego, że znamy ich ze strony Chrystusa Jezusa, że to pojednanie, to słowo pojednania miało swoją siłę, swoją moc, przeszyło serce i ktoś wydaje świadectwo pojednania w Chrystusie Jezusie. Dlatego też walczymy o to. Dlatego też wykupujemy czas, gdyż dni są coraz bardziej złe. I, dla, i widzimy nieraz, prawda, patrząc na ludzi, słucha, słuchając ludzi, obserwując ludzi, jak bardzo kochają to pojednanie poprzez krew Pana Jezusa Chrystusa. Jak bardzo widać na nich zewnętrznie i wewnętrznie to przyodzianie się w Chrystusa Jezusa. Nie chodzenie według modły tego świata, ale odrzucanie tę modłę tego świata, prawda? Nie to milczenie, ale to, że te, ci kapłani Boga żywego są wciąż tymi, którzy to poselstwo przesyłają, wysyłają, bo nie chcą tych ludzi, nie chcemy nawet ze swoich, prawda, rodzin najbliższych, sąsiadów, nie, nie chcemy ich znać według ciała, tylko podchodzimy do nich z tym Bożym miłosierdziem, żeby poznać ich ze strony Pana Jezusa Chrystusa. A cieszymy się bardzo, kiedy widzimy takie naoczne świadectwa, kiedy to zwiastowanie nasze przynosi owoc, że ktoś zaczyna kroczyć za Jezusem, że ktoś zachwyca się, że ktoś mówi, ja teraz żyję, ja teraz wiem, kim dla mnie jest Jezus Chrystus. Ale to też wymaga, może nie wymaga, no wymaga miłości, prawda? Ktoś powiedział, że gdyby nie miłość, to diabeł już by zagarnął cały świat. Bo Bóg jest miłością. Bo zwiastujemy miłość, prawda? Bo wiemy, że Bóg z miłości stworzył świat, stworzył człowieka, prawda? Gdyby nie miłość, to <laughs> diabeł by, prawda, miał dużo, prawda, takiej łatwiejszej pracy. Ale miłujemy Boga. I, i ci, co miłują Pana Boga, to miłują bliźniego, to ten przeciwnik wie, że nie ma mocy nad nimi. Że i tak będą szli, bez względu na to, co będzie się działo, prawda? Będą szli za Jezusem Chrystusem. Nie za swoimi pożądliwościami, nie za swoimi, prawda, jakimiś wygodami życia, ale przede wszystkim za Chrystusem, żeby, jeśli tylko możliwe, aby też tego Chrystusa zwiastować.
Tak więc jeśli ktoś jest w Chrystusie, popatrzmy się, jeżeli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. Ale żeby ktoś był tym człowiekiem w Chrystusie, to musi wiedzieć, musi doznać tego, że Bóg go kocha, że Bóg dał swojego Syna Jezusa Chrystusa, aby, aby przebaczyć jego grzechy, aby zabrać jego starą naturę, aby wzbudzić go do nowego życia. Tak więc jeżeli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. I dlatego dla człowieka, który jest w Chrystusie, największym pragnieniem jest być blisko Boga i największym pragnieniem jest nieść poselstwo wobec ludzi, którzy bardzo często może im wydaje się ludziom, że żyją moralnie w porządku, ale nie ma tam na pierwszym miejscu tego Pana Jezusa Chrystusa. To małżeństwo, o którym, o którym się modliłem, wiecie, w Chełmie, no takie miasto, gród, stary gród, wiecie, to ma wielką historię ten, ten Chełmno, prawda, nad Wisłą. I powiem wam, że pierwszy raz rozmawiałem tylko z nimi tak po prostu przy bramie o Chrystusie, o zbawieniu. I zauważyłem, że lubią słuchać o Chrystusie. I wiecie, kiedy pojechałem do nich drugi raz, to już ten mężczyzna zaprosił mnie do domu, mówi: zrobię panu kawę, posiedzimy, porozmawiamy. Wiecie, dwie godziny i tak minęły, że nawet nie zauważyłem. Dosłownie. On mówi, jedenasta, mieliśmy jechać do, do, do Chełmna, prawda, do lekarza, czy coś załatwi. Ale wiecie, ta kobieta przyniosła Nowy Testament, Stary Testament, oddzielnie oczywiście, dwie księgi. I wiecie, tak była ciekawa tego, jak to jest, dlaczego mówi u nich na wiosce, która ma też tam dwieście ludzi, tak się wszystko zmieniło. Taki człowiek dla człowieka jest nieprzyjazny, bez miłości, że, że w ogóle nie ma poszanowania Boga, nie ma poszanowania zasad moralnych. Wiecie to i kiedy wskazałem im na Pana Jezusa Chrystusa, mówię, słuchajcie, zacznijcie swoje życie od siebie, od pokoju z Bogiem. A pokój z Bogiem to jest przyjęcie Pana Jezusa Chrystusa jako, jako osobistego Zbawiciela. I kiedy, kiedy mieliśmy się rozstawać, mówi, wie pan co, ja to ty, tak bym chciała, żeby ta moja córka, która jest już w domu, dostała takiego męża, mówi, porządnego, wierzącego. Już się modlę, wie, wie pan co, już odmawiam tych różańców tyle, prawda, i tych Ojcze Nasz. A ja mówię, wie pani co, czy Pan Bóg to nie, nie rozumie tego, o co chcemy Go prosić, czy musimy dziesięć razy powtórzyć jakąś wyuczoną modlitwę religijną, prawda?
Wie, wie Pani co mówię? Pan Jezus Chrystus, nawet gdy był w Ogrójcu, to nie modlił się w jakichś, prawda, regułkach i tak dalej, ale mówił: Ojcze, jeśli to możliwe, odsuń ten kielich ode mnie. Pan Jezus Chrystus rozmawiał ze swoim Ojcem o wszystkim i wszystko mu powierzał. Dlatego mówię, niech Pani i Pan pojednajcie się z Panem Jezusem Chrystusem. A Pan Jezus powiedział, o cokolwiek będziecie prosić w imieniu moim, będzie wam dane. Niech ta krew Pana Jezusa Chrystusa obmyje was wszystkich tych, prawda, religijnych przyzwyczajeń. Przyjmijcie Go, czytajcie pod tym kątem, że On jest jedyną drogą, prawdą i życiem, a wówczas zobaczycie, że te wasze prośby w imieniu Pana Jezusa Chrystusa mogą przynosić całkowicie inny efekt. A więc tak, jeśli ktoś jest, ja bym bardzo chciał ich zobaczyć właśnie w Chrystusie, bo żyją w tej chwili, prawda, zainteresowani są osobą Pana Jezusa Chrystusa, zainteresowani są Bogiem, zainteresowani są Marią, prawda, ale pomimo, że czytają Boże Słowo, to to wszystko ma wydźwięk, prawda, religijny. Dlatego poleciłem im, znaczy poleciłem, poprosiłem, żeby siadali, tak jak my dzisiaj siadliśmy, i czytajcie Boże Słowo z modlitwą i zwracajcie uwagę na tego Pana Jezusa Chrystusa, który tak bardzo chce wprowadzić pokój do naszych serc, do naszych rodzin. Tak więc jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. I dlatego mówię, że to świadectwo, kiedy widzimy braci, siostry, nie znamy ich według ciała, bo nie chcemy. Ja nie chcę, żeby ktoś tutaj przedstawiał, prawda, jakieś swoje cielesne przyzwyczajenia. Jakieś, prawda, jak, o jakichś grzeszkach opowiadał, żeby, żeby, prawda, przejawiało się to, co w ciele było złego, lenistwo, czy tak dalej, czy inne rzeczy. Ale chcemy tych świadectw gorących w Chrystusie Jezusie, prawda? Chcemy, prawda, żeby to, co jest nowym stworzeniem, właśnie to buduje Kościół Pana Jezusa Chrystusa. Stare przeminęło. To nie jest, że, prawda, oczywiście ustawicznie budujemy się w Chrystusie Jezusie, ale to stare, to stare, to pierwsze przeminęło, przeminęło, prawda, ten, ten, przeminął, prawda, ten grzech, przeminął ten, ten grzech, który nas usidlał, ten, ten list dłużny został przybity do krzyża. I dlatego też mamy to nowe życie w Chrystusie Jezusie, w którym w żadnym grzechu nie jesteśmy niewolnikami, prawda, ale jesteśmy wolnymi w Chrystusie Jezusie, dlatego też wszystko, oto wszystko stało się nowe. Dobrze być, prawda, w takim samopoczuciu, że ktoś, kto gdzieś tam blisko mieszka, czy mamy, prawda, jakichś kolegów, koleżanki, mówią, ty inaczej zacząłeś mówić, inaczej, prawda, podchodzi, inaczej mówisz, prawda, o stworzeniu, inaczej mówisz o życiu, bo świadectwo pojednania ma być słyszalne, widoczne, prawda, po to, żeby inni mogli się, prawda, pojednać. A wszystko to jest z Boga, który nas pojednał z sobą. Wszystko z Boga. Bóg, Twórca, Nie mógł patrzeć na to, jak ginie korona Jego stworzenia. I to całe pojednanie jest od Stwórcy Boga, prawda? Który nas pojednał z sobą przez Chrystusa i poruczył nam służbę pojednania. Komuż mógł poruczyć? No komuż? No ktoż pójdzie? Kogo pośle? No kto powie? Kto chce widzieć nowe stworzenie w Chrystusie? Kto chce widzieć, że do kogoś dociera Boże Słowo? Kto? No to ten, kto wie, że ma narzędzia w swoim ręku, że ma, że ma modlitwę, że ma Boże Słowo, że może prosić, prawda, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Ten, kto wykupuje czas, ten, kto poświęci ten czas, aby zobaczyć kogoś nie według ciała, ale według ducha w Chrystusie Jezusie. To wymaga jakichś, prawda, wyrzeczeń, to wymaga jakiejś dyscypliny i to w Chrystusie Jezusie. A to czyni wszystko Duch Święty, bo ci, których Duch Święty prowadzi, są dziećmi Bożymi. Nie poprowadzi nas, prawda, w innym kierunku. Moglibyśmy, prawda, wiecie, rozmawiać, mogłem z tymi ludźmi, wiecie, oczywiście rozmawialiśmy troszkę o życiu i tak dalej. Mogli, mogłem na przykład yy, yy, posłuchać od strony człowieka, co mają do powiedzenia. Mogłem ja im powiedzieć wiele rzeczy, prawda, ale tak bardzo zależało mi, żeby ten czas właśnie spędzić na tym, żeby wskazać im na Pana Jezusa Chrystusa. To znaczy, że Bóg w Chrystusie świat sobą pojednał, nie zaliczając im ich upadków. Jak to dobrze, kiedy człowiekowi powiemy, że Pan Jezus Chrystus zapłacił za grzechy, że nikt nie może nam odpuszczać grzechów, jak tylko Syn Człowieczy, Syn Boży, prawda? Oczywiście my żeśmy wyjaśnili sobie to, prawda, że jeżeli ja bym zawinił wobec Pani, no to co z tego, żebym przeprosił Pana Boga, a nie przeprosiłbym, prawda, nie prosiłbym o wybaczenie Pani, prawda, z powodu jakiegokolwiek grzechu. Tak? I Bóg jest Bogiem, prawda, porządku. Bóg w Chrystusie świat sobą pojednał, nie zaliczając im upadków. To wiemy, jesteśmy pewni, że Pan Jezus Chrystus nie patrzy na nas według ciała, że Bóg nie patrzy na nas według ciała, ale Bóg patrzy na nas w pryzmacie Jezusa Chrystusa, według ofiary Pana Jezusa Chrystusa. I to jest cudowne. I dlatego naszym pragnieniem jest to, idąc, zwiastując Ewangelię, że chcemy powiedzieć, słuchaj, nie martw się o to, co zrobiłeś, ale zanieś to wszystko pod krzyż, a Bóg da ci to nowe życie, pojednanie z sobą i możesz być tym narzędziem, naczyniem, niosąc te słowo pojednania. Dlatego też w tym dziewiętnastym wierszu czytamy: i powierzył nam słowo pojednania. Powierzył nam. No komu? No komu może Jezus powierzyć słowo pojednania? Komu?
Religiom różnym, różnym samozwańczym misjonarzom, różnym, prawda, może wyświęcanym i tak dalej, którzy w ogóle nie mają serca dla Boga, dla ludzi. Tym wszystkim, w których sercach mieszka i króluje Jezus Chrystus. Nie tylko mieszka, ale i króluje. Nie daj Panie Boże, gdyby On miał zacząć mieszkać tylko, wiecie, tutaj w głowie gdzieś teoretycznie, ale w sercu by nie było tego Pana Jezusa Chrystusa. Ten list do Kolosan, tysiąc dwieście siedemdziesiąt trzy strona, zobaczmy. dziewiętnasty, dwudziesty wiersz, pierwszy rozdział listu Pawła do Kolosan, tysiąc dwieście siedemdziesiąt trzy strona. Ponieważ upodobał sobie Bóg, żeby w Nim zamieszkała cała pełnia boskości i żeby przez Niego wszystko, co jest na ziemi, na niebie, pojednało się z Nim dzięki przywróceniu pokoju przez krew krzyża Jego. Dzisiaj, jako pojednani z Bogiem w Chrystusie Jezusie, chcemy łamać chleb, prawda? Chcemy dzielić kielich, żeby to słowo pojednania było takim mocnym narzędziem też dla nas, że to słowo może stać się pojednaniem dla wszystkich ludzi, którzy wobec nas, prawda, żyją, prawda. I dlatego też na samym początku, to jak czytaliśmy, prawda, tu Paweł do, do Koryntian, że a jeśli, i dlatego już odtąd nikogo nie znamy według ciała, a jeśli znaliśmy Chrystusa według ciała, to teraz już nie znamy. Pan Jezus Chrystus odszedł, prawda, siedzi po prawicy Boga Ojca. Jako orędownika go znamy dla wszystkich, którzy go wzywają. Oręduje dzień i noc za każdym z nas, prawda. I posłał też tego Ducha Świętego, który właśnie wskazuje na Niego. Pan Jezus Chrystus jest wśród nas, prawda. I tak jak uczniowie, którzy chodzili z Panem Jezusem Chrystusem, oczywiście znali Go jako człowieka, w którym zamieszkała cała pełnia boskości. Ale przyszedł moment, że musieli Go poznać jako Pana i Zbawiciela. Że musieli Go poznać jako tego, który wisiał na krzyżu. Że musieli Go poznać jako tego, który zmarł i leżał w grobie. Jako tego, który zmartwychwstał, który pokonał śmierć, który daje zwycięstwo każdemu grzesznikowi. Wiele wycierpiał Pan Jezus Chrystus na krzyżu Golgoty, abyśmy doszli do tego miejsca, do tego punktu i żebyśmy nie zatrzymywali się, ale żeby to słowo pojednania mogło iść na naszych nogach, nie na czyichś nogach, ale żeby mogło iść na naszych nogach i w naszym sercu mogło trafić jeszcze do wielu ludzi, dopóki trwa ten czas łaski.
Powstańmy, chcemy dzielić chleb i dzielić kielich między sobą. Gdy było po wieczerzy, Pan Jezus Chrystus wziął chleb, błogosławił, łamał i dawał uczniom, mówiąc: bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje, które się za was i za wielu wydaje. Panie Jezu Chryste, dziękujemy Tobie z całego serca jako cząstka ciała Chrystusowego za to, że zgodziłeś się zostawić chwałę w niebie i przyjść tutaj, przyjąć postać człowieka, stworzenia dla naszego ratunku. I zgodziłeś się uniżyć aż do śmierci. I dziękujemy Ci za Twoją śmierć i za Twoje zmartwychwstanie dla naszego usprawiedliwienia. Dziękujemy Ci, Panie Jezu Chryste, że dzisiaj wiemy, jak wygląda nasze pielgrzymowanie, jak powinno wyglądać nasze pielgrzymowanie. Wszakże niebawem przyjdziesz, Panie Jezu Chryste, a Ty, który okażesz się, który jesteś życiem naszym, chcesz, żebyśmy my się okazali w Tobie i prosimy Cię, abyś nas błogosławił, Panie. Niech to łamanie chleba przypomni nam, że przebaczyłeś nam wszystkie grzechy i że obdarowałeś nam nowym życiem, obdarowałeś nas tym wielkim przywilejem, aby to słowo pojednania nieść wszędzie, gdziekolwiek nas stawiasz. Przyjm uwielbienie, chwałę, dziękczynienie Jezu Chryste za to wielkie, wspaniałe dzieło na krzyżu Golgoty. Amen. Podobnie kielich, gdy był po wieczerzy, Pan Jezus wziął, błogosławił, dawał uczniom, mówiąc: bierzcie, pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich we krwi mojej nowego i wiecznego przymierza. Błogosław nas, Panie, abyśmy, aby nikt z nas nie zapomniał, aby nikt z nas, Panie Jezu Chryste, nie zlekceważył, że za nasze grzechy została przelana krew Syna Bożego Jezusa Chrystusa. I dziękujemy Ci, Panie, za ten przywilej, że możemy, Panie, mówić też ludziom o tym, że nie ma innego odpuszczenia za grzechy, jak przelanie krwi. I Ty stałeś się dla nas tym barankiem czystym, nieskalanym. I złożyłeś ofiarę, Panie, przelałeś swoją świętą krew za nasze grzechy, wszedłeś własną krwią do samego nieba, aby przebłagać Boga Ojca za nasze grzechy. Przyjm uwielbienie, chwałę, dziękczynienie. Błogosław nas, Panie, w tym rozpoczynającym się tygodniu, abyśmy przynosili Tobie przede wszystkim chwałę i wywyższenie, abyśmy chlubili się tego cudownego pojednania. Wszyscy, którzy łamią chleb i dzielą kielich, niech pozostaną stojąc.